Każdy mecz o, o trofeum jest, jest czymś specjalnym. Tak jak mówiłem, cieszymy się bardzo, że mamy okazję i możliwość do zagrania takiego meczu. To Jastrzębie już wie, jak grać takie mecze. Dla nas to będzie ten pierwszy raz, ale no, tak jak mówię, będziemy walczyć i, i mam nadzieję, że to ten puchar pojedzie do Zawiercia. To jest mega fajne, że nasi kibice nas tak wspierają. W Zawierciu to boom na siatkówkę jest, jest bardzo duże, naprawdę to czuć, czuć, czuć na mieście i czuć, tak jak to nazwałeś, w tym naszym małym piekle. No i fajnie, stosunkowo blisko jest z Zawiercia do Katowic, więc godzina też jest taka zachęcająca, bo to jest osiemnasta, nie dwudziesta trzydzieści, więc będzie można jeszcze o normalnej godzinie wrócić do domu. Fajnie, no liczymy, liczymy na doping i no, zrobimy, zrobimy wszystko na boisku, żeby, żeby, żeby się dobrze pokazać. Przechodzę rehabilitację, już jestem bliżej niż dalej, że tak powiem, no ale to musimy to robić z głową i, i czasami naprawdę lepiej jest o tydzień przeciągnąć niż jeden dzień za szybko wrócić, bo, bo może się znowu stać źle. No tak jak mówię, myślę, że kwestia, kwestia kilku tygodni, gdzie już się, już się pojawię, pojawię na boisku. Jeśli nie będzie żadnych tam przygód, a, a wierzę w to, że nie będzie.
Ja myślę, że to jest nagroda za zeszły sezon zarówno dla nas, jak i dla Jastrzębskiego Węgla. Cieszymy się bardzo, bo mimo tego, że graliśmy dopiero dwa spotkania plusligowe i tak naprawdę sezon dopiero się rozpoczyna, to, to na pewno możliwość grania o trofeum, pierwsze trofeum przy takiej publiczności pozwoli też w pewnym sensie zobaczyć, w którym miejscu jesteśmy my, w którym miejscu jest Jastrzębie i, no i spodziewam się ciekawego widowiska. Kilka dni temu była rocznica zdobycia Mistrzostwa Świata. Dla mnie, dla mnie osobiście to był taki najlepszy czas, jeżeli chodzi o reprezentację, najlepsze wspomnienia. Często w trudnych chwilach, jak sobie zamknę oczy i wracam do tego momentu, to, to potrafię się bardzo pozytywnie naładować. Szczególnie, szczególnie moment, w którym, w którym spadła ostatnia piłka i wszyscy bardzo biegaliśmy, się cieszyliśmy i potem e, przez to, że dane mi było być kapitanem tego zespołu, mogłem unieść puchar. E, zostanie ze mną do, do końca życia, dlatego Spodek zawsze mi się kojarzy bardzo dobrze. Jest tutaj niespotykana atmosfera i chciałbym bardzo, żeby jutro, jutro też było głośno. Nie myślałem, że, że będę trenerem tak szybko i że już dziesięć lat później będę miał okazję zagrać ze swoim zespołem o Superpuchar.
Na pewno wiązałem swoją przyszłość z siatkówką, ale nie, nie wiedziałem, że wszystko tak szybko się, tak szybko się potoczy i nie ukrywam, bardzo jestem z tego dumny i bardzo się z tego cieszę.